Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Jestem na cmentarzu rzymskokatolickim przy ulicy Limanowskiego w Radomiu w okresie poprzedzającym Dzień Wszystkich Świętych. Stoję przed grobowcem osoby, a w zasadzie rodziny, która przed II wojną światową odgrywała ważną rolę w życiu Radomia. Podejdę bliżej, aby Państwo mogli przeczytać. Napis nie jest bardzo wyraźny. Bolesław Przybytniewski żył lat 52. Zginął w Oświęcimiu w 1942 roku. Trudno, aby tu jego szczątki spoczywały w tym grobowcu. Również spoczywa jego żona Maria Przybytniewska. Bolesław Przybytniewski urodził się w Radomiu 14 sierpnia 1890 roku i miał dość liczną rodzinę, rodzeństwo. Miał mianowicie aż 6 rodzeństwa i czwórkę dzieci. I szanowni Państwo, był on właścicielem ziemi od ulicy Waryńskiego w Radomiu aż po katedrę. Wybudował tam piękny dom rodzinny w stylu modernistycznym, stojący właśnie nieco dalej w głębi działki z dwoma pięknymi tarasami i półkolistym wykuszem. Pewnie Państwo nie wszyscy wiedzą, że w Radomiu przy obecnym Placu Konstytucji 3 Maja, przy dawnym hotelu europejskim, przed wojną funkcjonowała wspaniała i bardzo popularna kawiarnia, cukiernia Bolesława Przybytniewskiego. Została ona założona w 1918 roku, a mieściła się konkretnie przy Placu Konstytucji 3 Maja 1/3. To było prostopadłe to był budynek prostopadły do hotelu europejskiego. Lokal ten dysponował salą do konsumpcji, salą bilardową, salą taneczną z muzyką na żywo oraz ogrodem letnim. Cukiernia ta była i kawiarnia zaliczana do lokali pierwszorzędnych i cieszyła się dużym powodzeniem radomian, a szczególnie pączki z nadzieniem różanym. Właściciel dbał o reklamę swojej cukierni, kawiarni, na przykład w prasie lokalnej. Dowiadujemy się na przykład, że w 1926 roku Słowo, domyślam się radomskie, napisało, że cukiernia, kawiarnia jest odwiedzana licznie przez inteligencję.
I że jest to bardzo miła kawiarnia oraz wieczorami, popołudniami odbywa się koncert tria smyczkowego z restauracji rzymskiego, który już tak na marginesie w Radomiu nie istnieje, to znaczy nie istnieje ten budynek. Przybytniewski organizował ponadto codziennie dancingi i koncerty jazz bandów. W Radomiu w 1932 roku odbywało się ważne wydarzenie, a mianowicie kongres eucharystyczny w hali kongresowej, która też już nie istnieje, ten budynek. I wtedy Przybytniewski zaprezentował na tym kongresie wieżę z cukru, czekoladowy tunel, pociąg i budkę dróżnika. Trzeba powiedzieć, że w 1933 roku, czyli rok później, w Radomiu gościli automobiliści z Czechosłowacji, w tym 41 aut i 138 osób. Przyjeżdżali oni z Czechosłowacji do Warszawy w ramach takiego dobrych kontaktów sąsiedzkich między Polską a Czechosłowacją. I też oni gościli w tej kawiarni, w tej cukierni i zachwycali się ciastami, wyrobami Przybytniewskiego. W roku 1932 w restauracji Europejska odbywały się pierwsze wybory Miss Radomia. I nagrodę pierwszą, czyli Miss Radomia, została Wanda Maślińska, która również spoczywa na tym cmentarzu. Była ona żoną znanego polskiego kolarza szosowego Stanisława Kłosowicza. Stanowili oni wtedy piękną, reprezentacyjną parę Radomia. W restauracji tej organizowane były imprezy, przy okazji których zbierano pieniądze dla bezrobotnych, powodzian, letnie kolonie dla dzieci, budowę kortów tenisowych czy dokończenie budowy szkoły zawodowej przez Towarzystwo Opieki nad Dziewczętami. Właściciel przyczynił się także do powstania radomskiego cechu cukierników. I teraz, proszę Państwa, co się stało, jak wybuchła II wojna światowa. Trzeba powiedzieć, że obecny Plac Konstytucji był jakby centrum dzielnicy niemieckiej, no i nosił nazwę Hitlerplatz.
Cukiernia ta i kawiarnia dalej funkcjonowała. Prowadził on ją głównie ze swoją żoną, która jest w tym grobie pochowana. Cukiernia i kawiarnia Przybytniewskiego w czasie II wojny światowej zmieniła nazwę, to znaczy Niemcy zmienili pod Dzbanem. I co się stało w 1940 roku pod koniec, czyli praktycznie prawie półtora roku od wybuchu wojny. Mianowicie Niemcy aresztowali Bolesława Przybytniewskiego, a konkretnie ta policja śledcza, czyli widocznie mieli dla niego jakieś zarzuty, być może, że angażował się w jakieś sytuacje związane z ruchem oporu, ale tego nie wiem. I został wywieziony Przybytniewski do obozu koncentracyjnego w Auschwitz, czyli w Oświęcimiu. Otrzymał numer obozowy 8422. Jak czytałem na stronie obozu w Oświęcimiu, dotarł do Oświęcimia transportem z Lublina 9 stycznia 1941 roku o 5 rano. Było w tym transporcie ponad 130 osób, w tym między innymi organista z kościoła z pod Częstochowy, który zaintonował pieśń Boże coś Polskę. Byli też więźniowie z Ostrowca, Warszawy, jak czytałem, Skarżyska, Kielc, Końskich, Starachowic. Przybytniewski, jak dotarł do obozu, był 50-letnim mężczyzną. Przybytniewskiemu udało się przeżyć w obozie aż do 1942 roku, a konkretnie zginął 1 czerwca 1942 roku, jak podaje źródło wyszukiwarki obozu w Auschwitz. Po zakończeniu wojny w lokalu działał jeszcze przez pewien czas zespół gastronomiczny, restauracja, bar i kawiarnia pod nazwą Europa B. Przybytniewski. Cukiernią tą przez pewien czas zarządzała jego córka Maria, ale interes nie szedł dobrze i kilkanaście lat po wojnie zapadła decyzja o sprzedaży. Obecnie ten kompleks na Placu Konstytucji 3 Maja, czyli 1-3 i dawny hotel europejski, jest remontowany.
Nie wiem, jak to będzie dalej ten remont postępował. Proszę Państwa, robi się już powoli wieczór, więc jeśli ktoś będzie na cmentarzu rzymskokatolickim w Radomiu, kwatera, jak Państwo widzą, 4 duże C, to warto pomodlić się lub wspomnieć Bolesława Przybytniewskiego, znanego radomianina, filantropa. Wiemy, że on w tym grobie nie spoczywa, bo tak jak mówiłem, został zamordowany w obozie koncentracyjnym. Na koniec chciałbym Państwa zachęcić do obejrzenia krótkiego filmiku, takiej rekonstrukcji ze zdjęć, jak wyglądała kiedyś kawiarnia, cukiernia Przybytniewskiego. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie pozdrawiam. Konrad Gałka.